Ten program nazywa się Piechor Translator. Hał, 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 hał. W drugim odcinku Piechor Translator będziemy rozmawiać o psach, wężach i dziobakach. Pies. Mój najlepszy pies to jest Ami. Mój wujek go właśnie ma. Nazywa się Tomek, ma dwa psy i dwa koty i jeszcze akwarium. To jest rasa papilon. Nazywa się Ami. By zajął całe miejsce, jakby go się wsadziło do akwarium. Jest za duży. Tak nie mógł się obracać, tylko tak stał i machał nogami. I spłoszył wszystkie ryby i wyskoczą na to wszystkie naraz i tak <laughs> na Tomka by mogły. Albo przez okno jakby było otwarte, że tu wyskoczą w tak i na otwartym oknie, bo tam jest okno, bo ja pamiętam, jak tam jest. I tak wyskoczą na ziemię. Broni nas, jak nikogo nie zna. Z innymi psami jak zobaczy, to od razu szczeka z nimi. Papilony są brązowo-czarne, białe. Zapamiętajcie to. Brązowo-czarne, białe. Jak zobaczycie takiego psa, to jest papilon. Dobra, teraz powiem coś o wężach. Jeden wąż, ale nie jest tylko jeden na świecie, jedyny, tylko jeden rodzaj wężów nazywa się boa dusiciel. Najpierw kogoś łapie, on je tylko same ssaki, nawet psy, kotki. Bo dusiciel właśnie jak łapie, to dusi, połyka w całości. No i nie gryzie. I ma 100 metrów, a 1 centymetr.
A słyszałeś kiedyś o pytonie królewskim?
On by nas z chęcią zjadł, tak jak tamty wąż. Ale on był same ssaki zjadł. A tamty to by nawet bociany zjadł. Że wyrwie mu wszystkie liść, wejdzie na niego, zębami wyrwie wszystkie pióra I zje go, oprócz dzioba i oczów. Bociany jedzą żaby i może też ryby, nie wiem. Bociany zakładają gdzieś daleko gniazda, gdzieś na przykład blisko plaży albo lasu. I że chmury robią dzieci, a bociany przynoszą w workach. Bocian ma czerwony, taki długi dziób. Ma białe futerko, biało-czarne i pomarańczowe nóżki. Takie jak na przykład kaczki. Takie jak raczej gołębie. Kaczki nie, bo one mają takie złączone z tym. To mają odłączone, takie jak gołębie.
Powiedz mi, czy bociany można trzymać w domu?
Myślę, że bociany mogą czasami założyć na domie gniazdo.
Wiesz, że bociany odlatują na zimę do ciepłych krajów?
Tak. A jak już zostało tam ciepło, nie jest już zimno, bo tam jest teraz zimno, jak tutaj będzie ciepło, to wracają do tamtych ciepłych krajów. Znowu wracają do swoich gniazd, bo tam jak pierwszy raz po prostu są, to one zakładają gniazdo, a tam mają zrobione.
To w jakim języku mówią bociany?
One nie mówią, one tylko tak robią. Po prostu tak gadają. W myślach gadają o tak. Na końcu powiem o dziobakach. Dziobaki jedzą owady, ryby i pływają sobie. Mają z przodu płetwy, a z tyłu nóg, tych tylnych, mają ostre pazury na nogach. I na płetwach też mają ostre pazury. Bo mają tylko płetwy, z tyłu też mają płetwy i ostre pazury. Tak jak kot ostre. I mogą tylko wejść na człowieka i podrapać. I w końcu zginie od razu. Na przykład jak się od razu urodzi. Wejdzie dziobak do mieszkania w otwartych drzwiach. Będzie się wspinał, wdrapywał na schody i szybko, o tak, że wyjmą i dziecko płacze, z zamkniętymi oczami, wszyscy zamknięte oczy i drapie. Ten program nazywa się Piechor Translator. Hał, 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 hał.
To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym Piechor Translator. Koniec.